Tu jestem. Witam, cześć panowie, cześć panie. Zagramy grę, później idziemy na twierdzę. Ta gra to jest pół godzinki plus minus. Krótki wstęp, jak ktoś nie wie, o co chodzi, to ja też mniej więcej nie wiem, o co chodzi, ale plus minus coś z ufoludami. Ktoś tam coś widział, ktoś doświadczył, jakiś Dave, jakiś jakiś motyw ufoludów, tyle wiem. Rozdział pierwszy, On the Way. Jest w języku angielskim, więc trzeba rozumieć. The story happened to me five years ago. Pięć lat temu się wydarzyła historia. One day I got a call from a client who needed someone to clean his house. Nie tłumaczę, bo to każdy rozumie. It sounded like just another job, but there was one catch. The house was miles away, deep in the heart of a national park. I usually don't take jobs that far from my working area, but this client was offering extra money and I said I could stay for the weekend, as the place hadn't been used in ages. A nie for ages? When I asked why the house had been left empty for so long, it sounded like the perfect place for a summer getaway. He just changed the subject. At the time I didn't think much of it, just a quiet house with some forgotten past, or so I thought. And now here I am on a winding road to that isolated house, not knowing what waits for me there. Czyli generalnie klient chciał, żeby dom posprzątać. Dom był daleko, ale do, o, dobrą kaskę oferowali i akceptował. Klawiatura mi się, kurde... Przepraszam, ale coś jest nie tak z klawiaturą, bo naciskam i zamiast stać stabilnie, to mi nóżka kur... ucieka od tego. Co się znów podziało? Wczoraj działało wszystko. A, chyba mam winnego, mam winnego, patrzcie, to jest winowajca. Takie coś było pod klawiaturą i przez to się całe bujała. Taki mały opiłek. I need to remember to turn right. I should visit Mountain View first. Czyli jest jakiś skręt w prawo. Chyba pierwsza w prawo, chyba tutaj. Nie ta strona. Dobrze, lecę w prawo, skręciłem. O, brawo. Co się wydarzyło? Notatka. Visit Mountain View Place. Chyba to to. Cleaning Service. Tutaj też pracuję. Jako sprzątacz. Don't believe them. What's going on? What are all those antennas? Nie zdążyłem przeczytać. Które anteny? No jest jakaś tu linia wysokiego napięcia. Jest plakat. Chyba z U F O. They are here. Elektrykę słychać. O kur... No! Boże święty. To gniazdo jego na łbie mnie wystraszyło. Widać od razu, jak tylko go widzisz na czubku. Wow, you scared me. Hi, are you looking for something? Sorry, this is my trailer house and it's my property. Sorry, I saw some lights coming from inside.
Dobra, to jeszcze po wszystkim ładnie powiedz, co z tymi kartami Pokémon sklep ci wysłał, czy polecieli w... I teraz bajabongo w Mielnie na domkach, <laughs> kiełbaski, grill i woda.
Dzwoniłem do nich, nie wiem, kiedy to było, wczoraj albo przedwczoraj. Generalnie mam informację taką. Wszystkie wysyłki, które były produktu nowego, wysłali ludziom, którzy zamówili dnia czternastego listopada. I te osoby już mają. Natomiast tak się składa, że ja zamówiłem szesnastego listopada. I powiedziano mi, że dopiero w na... producent non-stop dodrukowuje, bo źle przeliczyli, ile będzie potrzebne w ogóle towaru na cały świat. Non-stop dodrukowuje, z tym też opóźnienia związane i następna partia możliwe, że będzie luty, marzec. No i powiedzieli, że najprawdopodobniej powinienem się na zamówienie załapać w lutym albo marcu. Dobra, Gość mówi, że to jest jego posiadłość i że na nią wszedłem. Weszłem, wszedłem, nie wiem. I have some issues with electrical system. Apart from that everything is fine, so please don't touch my car. A to też jego przyczepa. What's the meaning of the note on the door? Is there anything strange going on? Kto wie, there is always something mysterious and strange happening in remote places like this. What do you mean? You know, old lights in the sky, strange sounds in the woods, things vanishing without a trace. People tell all sorts of stories. Światła na niebie jakieś, dziwne dźwięki z lasów i że rzeczy znikają bez śladu. Ale nie powinieneś wierzyć we wszystko, co słyszysz. As for me, I'm just like you. I came here purely to relax, so please, if possible, don't bother me, thank you. No i pogadane. Mogę albo jeść, iść i jechać, albo mogę tutaj usiąść i herbatki wypić i popatrzeć na widok. Taki mam wybór. Interesting, what does that mean? Proceed at your own risk. Avoid this place in the coming days. I jeszcze wlepa ufoludowa, pa. Dobra, lecimy. Lecimy dalej. This man seemed strange and a bit on edge. All I did was knock on his door. I didn't break into his trailer. But what he was trying to hide in there and what were all those strange devices for? The questions kept circling in my mind, nagging at me as I drove away. It was a long drive taking me to the other side of the lake, far from the last signs of civilization. I couldn't help but wonder, was there something I should be afraid of out here? Finally, as the lake vanished behind me, my destination came into view. Ty, wszystko rozumiem, kurwa. Czytam wszystko. To czasem po polsku jest ten problem. A ty nie? No, że dziwną, to ja będę tak skracał. Że dziwne to było, że nic takiego nie zrobiłem, zapukałem tylko do drzwi, a chłop się strasznie obruszył, że chłop był dziwny, po co mu były te wszystkie urządzenia, kim on był i co się dzieje na dobrą sprawę. I że po prostu mu te myśli głowę zaprzątały. I need to turn right, this looks like the place. Chyba tu trzeba skręcić. Gdzie tu jest zjazd? Kurde. Taka polna dróżka, bym powiedział. Trochę taki vibe Voices of the Void jest delikatnie. Takim domem mam się zająć i posprzątać. Aż miło sprzątać taką hawirę. Nie mam klucza, trzeba znaleźć klucz. O, widzę standard, bezpieczniki siądą i będzie trzeba z... O, zobacz. Hauski. Nie ukryli zbyt dobrze tego. Siemano. I am so tired, I need to go to sleep. I'll get to work tomorrow. I to mi się podoba. Odkładamy na jutro, a dzisiaj fajrant. Co to jest? To jest tak jak w tym jednym filmie dokumentalnym, co rząd zajebał zabawkę U F O, którą chłop znalazł, która działała przeciwko prawom grawitacji i nie wiedzieli, co to jest. I nie szło tego rozłupać nawet, bo było to tak twarde. Jest historia o tym. Jak ktoś sobie chce, to może przeczytać. I to nie żartuję. Na faktach? Na faktach. <laughs> I finalnie się zgodził, żeby wysłać zabawkę i odesłali mu bubla, który już nie działał. Ale w każdym razie jakieś urządzenia. What are all these strange spherical objects and ready-made clothes for? No ubrania przygotowane, jakby ktoś chciał, no nie wiem, jak się miał w nie ubrać po prostu. Niektóre są zielone, niektóre żółte. Że to giera jakaś czy coś. Nie będę sprzątał teraz, zmęczony jest.
To bindy puszczacie chyba, bo nacisnąłem escape i dźwięki były dalej. First I need to bring some food. Ale doj, kurde Chryste panie, marzenie jaka chata. Chatka, pomost, łódka i ryby. I jeszcze U F O sightingsy do kompletu. Wszystko tu masz. Piękne miejsce. No. Dobra łączność, żeby dobry internet był i można życie tak przeżyć. Nic tu nie ma. Chyba trzeba żarcie przynieść tam na grilla. Jedną toaletę, take a shower. A może mi się umyć, nie zaszkodzi. Jest dobry czas, żeby pójść w kimono. No dobrze, ale...
Cześć Witek, mam pytanie. Czy mógłbyś opowiedzieć o twoich początkach na stream, na jakich gierkach się wybiłeś i mniej więcej jak to wyglądało? Peoplowe.
A bo tu w sumie sporo ludzi przyszło już po jakimś czasie, a nie siedzą od początku. Generalnie mój, moje pierwsze streamy wyglądały tak, że zacząłem od Ligi Legend. Nie zacząłem, żeby rozwijać... Po... Hmm, jakby to... No, kiedyś grałem na nieco wyższym poziomie. Team Skała jeszcze przed Teamem Skałą. Był Team How to Play, w skład którego wchodził Kubex, ja, Zoltan, Młody is on Fire chyba. Tak, Młody is on Fire i na suporcie chyba Rutos był, czy Furtos, coś takiego. Generalnie zacząłem streamować, jak już coś tam teamowo wcześniej graliśmy. I to się akurat tak łączyło, że grałem i teamowo, i streamowałem te piątki i... No i od tego się... Gdzie jest moje łóżko, kurczę? Tam było łóżko? I od tego się zaczęło. A to jest trochę dłuższa historia do opowiedzenia, aniżeli tak kilka słów podczas gry. Kiedyś się tam powie. Bo teraz jak będę gadał i grał, to nie skupię się ani na jednym, ani na drugim, więc może pogram. Ale finalnie tak, zacząłem od Ligi Legend, jak i to było następstwo kiedyś jeszcze chęci pokazywania gry na wyższym poziomie, ale ona wtedy była, teraz, znaczy ten poziom kiedyś był, teraz już średnio. What could be better than sipping your coffee while enjoying a stunning view of nature? Jeszcze wędeczkę można mieć na grunt zarzuconą, żeby było to, że zaraz będzie strzał dopaminy, jak dzwonek zadzwoni albo sygnalizator. Yesterday's strange occurrences were most likely just my imagination. Today I need to start work. First I'll clean up the dirt that seems to have been left behind by someone. Then we can have a small picnic and of course enjoy a cold beer. Zimne piwko, piknik, ale trzeba pierw posprzątać. A może by obrócić. I pierw się nachlać, a potem popracować. O Jezus Maryjko. Jeszcze szluk. No kurde, no. Ażbym... Ażbym, ażby zapalił człowiek. No kawu, no nie no. No, <laughs> do, do złych rzeczy ta gra namawia. Piękny widok, woda, szum, uwielbiam wodę. Kawusia i szluk na warze. A może co, zapalę se raz, to się nie uzależnię, tylko tak okazjonalnie. Może się skontroluję później. Ale nie, zawsze to tak, znaczy zawsze. No wraca się do tego, nie kontroluje. Na początku jest tak niby skromnie ograniczanie, a później cała naprzód. Trzema dziurami się pali. Nosem, jedną dziurką, drugą i ustami. Dobra, wypite, można wstać. A, żarcie to chyba w kuchni powinienem poszukać, chociaż teoretycznie to pierw powinienem zacząć sprzątać, a nie żreć.
To posprzątajmy. Clean trash. Tylko wyrzucam te zabawki ufoludów też, żeby się nie zdenerwowały.
A propos twojego proplayu w lidze, to kiedy wielka reaktywacja, esportowy sen, czekam na jakieś nowe zagrywki na Hot Play T V, kurwa kiedyś to było.
Tak? Nie będzie, niektóre rzeczy się już skończyły, czasu nie cofniesz, młodszy nie będziesz. Kurczę. Ciężko. Jak wprowadzą kategoryzację, nie wiem, ligi wiekowe na przykład. Ty masz wstęp do danej ligi od momentu przekroczenia czterdziestu lat, weryfikacja dowodem. I grasz z rówieśnikami. Tak to na razie ciężko. Kurwa mać! Ty, czemu jeszcze to przenika przez... <laughs> Nie wiem, co to jest. <coughs> Chryste, panie. I tak mogło być ciężko z czterdziestolatkami. Nie, no tak całkiem serio, więc to nie jest kwestia wieku, tylko to jest kwestia grania w tyle tytułów w ciągu roku, zamiast przyczepienia się do jednego tytułu. No nie możesz być w czymś dobry, nie robiąc tego. No nie możesz. Nie możesz być dobry w C S A, nie grając w C S A. Albo nie możesz się polepszać w C S ie, nie grając w niego. Nie możesz dobry być w ligę, nie grając w ligę. I tyczy się to w zasadzie każdej innej gierki. Z jakiej racji masz być lepszy od chłopa, który przez, poświęcił na gierkę na przykład w ciągu ostatnich dwóch lat dwa tysiące godzin, a ty poświęciłeś na tą grę pięćdziesiąt godzin? No z jakiej racji? No nie będziesz lepszy, no. Proste. Czy posprzątałem? No jako tako tak, ale kanapy dalej nie mogę podnieść. Lodówki zamknąć nie mogę. Stołu ustawić nie mogę. Co ja mam robić w sumie? A, widzisz. Nie wszystko posprzątałem. Nie wiem co to, ale po kolorze wygląda jak jedzenie dla psa. Gdzie ty idziesz? No śmieci wyrzucić muszę, co, gdzie idę. That's it, now I'll go and put the furniture back in place. No, teraz mogę postawiać. Zakłócenia są. Mam podobne jak podchodzę z tymi słuchawkami do mikrofali. It's time for barbecue. Everything is already set up outside, behind the house. Zajebisty sygnał masz, wariacie. Żarcie już ponoć przygotowane tu. Zimne piwko, boczuś, ziemniaki, kaszanka i cucumber. Chyba tyle. A ziemniaki? Gdzie ziemniaki? Kurde, ziemniaków nie ma. Ciekaw jestem, czy w takim miejscu, jak jest mniej rzeczy do robienia, jako że nie jesteś w mieście, łatwiej popaść na przykład w alkoholizm. Jeszcze bez internetu jakby być w takim miejscu. Jeszcze jakby pogoda na przykład, jakby to było gdzieś na północy, że wcześniej non-stop się robi i zimniej, i ciemniej. To nie alkoholizm, tylko relaks. No tak, bo co innego masz robić. No o tym mówię, że nie no, szłoby pewnie se znaleźć. O kurna. Źle to zaczyna wyglądać, ale jeszcze jedno zostało. Piwo to nie alkohol? Oczywiście, że to alkohol. Ja dwa piwa wyczuję i wypiję i już, już koniec. Widzę kogoś tam.
A to by się zgadzało, bo oni się... Oni się... Nie, nie byłoby tak, oni nie straszą ludzi. Pierdolę, jakieś głupoty. What was that? Did I drink too much beer? Nie wiem, ale jest głośno, przyznam dosyć. I really need to get some sleep right now. Wsiadłem na podest? Jak się to zwie? Pomost. Siadłem na pomoście, trzy piwa wypiłem i już ufoludy widzę. I słyszę, jakby mi ktoś chodził po domu. Co? Chyba się przespać, żeby wytrzeźwieć. What's that noise and light? Już ci powiem, co to jest. Statek matka nad domem. Zaraz wyjdziemy na zewnątrz. O, mrok kompletny. Open? Znak zapytania? Czemu znak zapytania? No dole. Run away door. O skur... <laughs> Nie no, no to za gówno. No biegnę no. Do fury. Nie do tej. Ja dole. Oni nie atakują ludzi, to jest fake, widać. Od razu, że zła interpretacja gry. Where did I put my keys? I better run to the forest. A, ale tu są kur... Te, płot jest, jak mam do lasu? <laughs> No nie no, co za... No to wiesz, to za darmo było. Czy grałbym w gry, gdyby nie streaming? Tak. Od tego się streaming wywiódł. Czy jak nałogowiec grałem we wszystko. Znaczy ja akurat wtedy w ligę się wkręciłem. Co się stało? What happened to me? How did I end up here? I'd better leave this place as quickly as possible. My car. Coś się z moim autem stało. A to jest moje auto, co jest niby nie tak z nim? Chyba wszystko git. I co, i tu się kończy? Przygoda? Chwila, chwila, bo chcę zobaczyć na telefonie, jaki quest jest dokładnie, bo chyba coś źle żem przeczytał. I need to drive away as far as possible. Czyli się boi tego domu i chce się stąd jak najszybciej wydostać. No dobra. To this day I still can't figure out whether it was all real or if I just drank too much beer. Regardless, I know one thing. I'll never go back there again, no matter the amount of money. Czyli że tam nie wróci, że widział ufoludy, uciekł stamtąd i nie wie, czy mu się wydawało, czy nie. And that is the end of my story, believe it or not. Czyli tyle. I to tyle? Tak, krótka gra. Czyli wielki skrót wyglądał tak. Pracował w firmie sprzątającej, dostał zlecenie na dom, który jest oddalony dosyć daleko od jego firmy, ale za dodatkowe pieniądze zgodził się przyjąć ofertę i posprzątać ten dom. Pojechał na obrzeża, zaczął sprzątać dom, nocował w tym domu i podczas jednej z nocy wydarzyło się coś dziwnego i zobaczył ufoludy, nie wiedział, czy to prawdziwe, czy mu się to wydawało, ale uciekł z domu i powiedział, że nigdy tam nie wróci. Ale sraka, <laughs> no, trochę tak. Srakulec. Troszkę tak, nie będę, nie będę bronił tego, nie ma co.
Pragnę wziąć cię w podróż, bo walczyć chcę o naszą miłość, jednak nie wiem gdzie. Przyniosłem ci